Co robiłam w życiu przez ostatnie dwa lata? Mieszkałam w Jeleniej Górze, tam dostałam pracę w Teatrze Norwida. Pracowałam sobie jako aktorka, było mi tam dobrze, ale tęskniłam za swoim partnerem, za rodziną, więc postanowiliśmy zmienić miejsce pracy i wrócić na stare śmieci. A też dojrzewałam jako człowiek, jako, jako kobieta, bo musiałam się jednak zmierzyć z nowym doświadczeniem. Dlaczego wybrałam aktorstwo? No to jest jedno z moich ulubionych pytań. <laughs> Bo jest to dla mnie miejsce, przestrzeń, gdzie mogę mówić o rzeczach ważnych. Jest to miejsce spotkań i możemy się konfrontować ze swoimi emocjami, uczuciami, gdzie w życiu niekoniecznie mamy na to przestrzeń i, i niekoniecznie jest nam wygodnie z tym, żeby mówić o, o swoich uczuciach. A myślę, że dla, dla ludzi też jest to po prostu ciekawe, że jest to takie miejsce bezpieczne bardzo. Życie tak mnie pokierowało, że naprawdę bardzo długo walczyłam o to aktorstwo. No ale gdyby nie, to już się, no, był też czas, że się zastanawiałam co i myślałam może psychologia. Też skończyłam anglistykę, więc gdyby już w ogóle mi nie wyszło, no to pewnie bym uczyła dzisiaj angielskiego w szkole. <laughs> Co mnie odpręża w życiu? Na pewno kontakt z naturą, wycieczki rowerowe ostatnio pokochałam, medytacja przy dobrych zapachach, palo santo, olejków eterycznych czy białej szałwi. I joga też jest taką rzeczą, która mnie odpręża, ale i też motywuje do działania, więc to taki właściwie bonusik. <laughs> Wyrazić siebie jednym słowem to jest bardzo trudne, ale myślę, że takim słowem, które jest w ogóle piękne, polskie słowo i też moja afirmacja sprzed czterech lat, jestem miłością. Miłość to jest piękne słowo. <laughs> Nic bym sobie nie zmieniła. Myślę, że jestem najlepszą wersją siebie na chwilę obecną. Co nie zmienia faktu, że nie pracuję nad sobą. Oczywiście, że tak, ale myślę, że, że fajna jestem taka, jaka jestem i, i staram się siebie akceptować. A za dziesięć lat będę fajną wersją siebie za dziesięć lat. Nazywam się Kasia Trzeszczkowska. Jestem aktorką. To ciągle dziwnie brzmi, ale, ale fajnie. Jestem aktorką.
Głupia mina.
<laughs>